Cześć, ja jestem Weronika.
Cześć, ja jestem Łukasz. W tym nagraniu dowiesz się o 5 tipach, dzięki którym usprawnisz swoją pracę z BaseLinkerem.
Zauważyliśmy, że wielu naszych klientów używa systemu ERP oraz zewnętrznego systemu do generowania faktur. Postanowiliśmy pomóc im rozwiązać ten problem i dla zamówień z BaseLinkera o odpowiednim statusie generować faktury w systemie ERP, na przykład w subiekcie GT, Navireo, Nexo czy Comarch Optima.
Zauważyliśmy, że nasi klienci używają systemu WMS, a dział obsługi klienta pracuje od początku do końca na procesie zamówienia typowo w BaseLinkerze. Ten problem rozwiązujemy w taki sposób, że pobierając zamówienie z BaseLinkera do systemu ERP generujemy WZ-kę, następnie integrujemy się z systemem WMS, przekazując zamówienie do realizacji. W momencie, kiedy zamówienie w systemie WMS zostanie skompletowane, zmieniamy status na zamówieniu w systemie ERP lub ustawiamy odpowiednią flagę. W momencie, kiedy ta flaga jest ustawiona w systemie ERP, zwracamy informację do BaseLinkera, ustawiając odpowiedni status, dzięki czemu dział obsługi klienta na każdym etapie realizacji zamówienia widzi dokładnie, co się dzieje z przesyłką klienta, kiedy zadzwoni i zapyta o status swojego zamówienia.
Zauważyliśmy, że synchronizacja stanów magazynowych z Allegro co godzinę to zdecydowanie zbyt rzadko. W związku z tym postanowiliśmy napisać rozwiązanie, które pozwala w dalszym ciągu na wystawianie aukcji z BaseLinkera, a stany magazynowe synchronizuje co kilka minut z systemu ERP dla dowolnej ilości kont i aukcji.
Również zauważyliśmy, że nasi klienci w aspektach logistycznych mają swoje indywidualne potrzeby, jeśli chodzi o BaseLinkera. Tutaj mamy dla nich dwie propozycje, dwa rozwiązania. Pierwsze, rozszerzenie obecnych funkcjonalności przez wykorzystanie modułu kuriera dodatkowego w BaseLinkerze lub wdrożenie alternatywnego rozwiązania logistycznego, które jest bezpośrednio połączone z systemem ERP. I w tym drugim przypadku najczęściej jesteśmy w stanie dla klientów obsługiwać wielopaczkowość.
Jeżeli chcesz synchronizować dane z systemem BaseLinker w swojej firmie, już teraz możesz umówić się na bezpłatną konsultację. Link do kalendarza znajdziesz w prawym górnym rogu.
Zapraszam.